Kontrolowaliśmy sytuację, przeciwnik przyjechał po remis, można powiedzieć, że oddał nam piłkę i przez większość meczu utrzymywaliśmy się przy piłce. Dobrze był zorganizowany w obronie, próbowaliśmy się przebić i gdzieś tych sytuacji no też kilka mieliśmy. W samej końcówce przeciwnik nam wybił z linii bramkowej, no nie udało się, szkoda i na pewno ta nasza skuteczność, bo mieliśmy dużo stałych fragmentów, kilka sytuacji, mogliśmy lepiej przejść do fazy finalizacji, no tego, tego nam się nie, to nam się nie, nie udawało dzisiaj. Szkoda, mieliśmy taką sytuację w Jarocinie, żeby zamknąć mecz, tutaj mieliśmy, żeby otworzyć, na pewno grałoby się łatwiej, nie strzeliliśmy, no, trzeba było zrobić wszystko, żeby strzelić bramkę z, z gry. Dotychczas te karne no, strzelaliśmy, można powiedzieć, że bezbłędnie i miejmy nadzieję, że niebawem do tego wrócimy. Dalej zależymy od siebie, nawet w przypadku zwycięstwa Kotwicy. Jeżeli wygramy wszystkie mecze do końca rundy, będziemy w, w drugiej lidze, na tym się skupiamy na kolejnym meczu. Dla nas najważniejszy jest każdy kolejny mecz. Myślę, że było widać, że też dążyliśmy do zwycięstwa. Mimo że ten mecz się nie układał, to w samej końcówce też chcieliśmy przeważyć szalę, więc nie, nie, nie ma tutaj mowy o tym, aby ktoś się e, oszczędzał. Na pewno determinacja i zaangażowanie zawodników na, na dużym poziomie. Każdy chciał, no niestety nie udało nam się znaleźć drogi do, do bramki w tym meczu.